Dobra. Jesteśmy. Uff. Mój pierwszy live, widzowie, od bardzo długiego czasu. Tutaj takie rzeczy teraz są w Grow a Garden. Dobra. Show the Gear Shop. Niepotrzebne rzeczy, tylko Basic Sprinkler i Watering Can. I tak wygląda mój garden. Trochę ogólnie na nim posprzątałem. Mam tutaj jabłko do questów, takie nawet duże. Aj, poczekajcie. Kurde. Czegoś zapomniałem. Mm.